Jezus udaje się dzisiaj w Ewangelii do swojego rodzinnego miasta, tam gdzie się wychował, tam gdzie dojrzewał, tam gdzie tak naprawdę wszyscy go znali, ponieważ Nazaret za czasów Jezusa miał od dwustu do pięciuset mieszkańców maksymalnie, czyli tak naprawdę mówimy o jakiejś wiosce, w której, jak to w wioskach wiemy, że wiele ludzi, jak nie wszyscy, po prostu się znają, różne rodziny, sąsiedzi, znajomi. I ten Jezus przychodzi do tego rodzinnego miasta, do synagogi i czyta słowo. Robi to tak, jak każdy rabin czyta fragment słowa, po czym siada, bo po fragmencie słowa jest przewidziany czas na komentarz danego rabina. Ale jego komentarz jest zaskakujący, ponieważ on mówi: dziś spełniły się słowa Pisma, które słyszeliście. Wszyscy się dziwią, ponieważ oni znają ten fragment księgi proroka Izajasza. Żydzi wiedzą, że on zapowiada Mesjasza, że jest obietnicą, która ma się kiedyś wypełnić. I nagle ktoś, kto jest im bardzo dobrze znany, kogo znają od małego chłopca, mówi, że w tym momencie to słowo się wypełnia na nim, że to on jest Mesjaszem. Jednak Jezus w tej Ewangelii uczy nas przede wszystkim innego patrzenia na Słowo, bo to On sam jest Słowem. To Jezus jest Słowem. Tak naprawdę Słowo Boże to po prostu żywy Bóg, to Jezus. Żydzi w kartach Starego Testamentu, w prawie, w Torze upatrywali pewne obietnice, które Bóg im dawał. Upatrywali mądrość, która w tym słowie płynęła. Upatrywali wsparcie tego, co Bóg już zdziałał dla ich narodu wybranego. Wspominali te dawne dzieje, kiedy było im ciężko, ale też wspominali te obietnice, które miały się stać, a więc to, co Bóg zapowiadał dla nich, co miał po prostu uczynić. Jezus przychodzi i pokazuje, że Słowo dzieje się tu i teraz. Już nie musisz go wspominać, już nie musisz tylko na nie czekać, na to, co się stanie, jak Bóg wreszcie może coś tam kiedyś zrobi, tylko ono wypełnia się tu i teraz. To jest moc Słowa. I najpiękniejsze jest to, że najbardziej to Słowo, jego moc dokonuje się właśnie w liturgii, w której uczestniczymy. W każdej mszy świętej.
W adhortacji apostolskiej Verbum Domini Benedykt szesnasty pisze o sakramentalności słowa. Czytamy tam takie zdanie, że Chrystus, rzeczywiście obecny pod postaciami chleba i wina, w analogiczny sposób jest obecny w słowie głoszonym w liturgii. Jakie to jest niezwykłe zdanie, że ten Jezus, na którego czekamy, który jest żywy w ogromnej tajemnicy chleba i wina, którego za chwilę będziemy przyjmować, nie jest tym jedynym momentem, w którym On nam siebie daje w sposób sakramentalny, ale już teraz zastawił dla nas pierwszy stół słowa i w tym słowie jest tak samo żywy, żywy, obecny, jak w tym chlebie i winie na ołtarzu. Zobaczcie, jak często brakuje nam tego w naszym myśleniu o mszy świętej. My czekamy na ten moment, do tego momentu się przygotowujemy. To po to idziemy do spowiedzi, żeby ten moment móc przeżyć jak najpiękniej, żeby mógł przyjąć Jezusa do swojego serca w Komunii Świętej. A Benedykt szesnasty mówi, już słowo jest sakramentalne. Co to znaczy? Co to znaczy, że coś jest sakramentalne? Że jest skuteczne, że ono już tutaj się wypełnia. Kiedy go słuchasz, kiedy go czerpiesz, kiedy go chłoniesz. A więc spotykamy się na mszy świętej na liturgii słowa nie po to, aby wspomnieć dawne dzieje, które się działy w historii zbawienia, nie po to, aby posłuchać tych pięknych, wzruszających czasem historyjek z życia Jezusa, o tym, co On zrobił, jak się ładnie zachował wobec ludzi, czasem grzesznych, pokrzywdzonych, ale po to, aby doświadczyć dzisiaj tego słowa i jego skuteczności na własnej skórze. Kiedy słyszymy, jak Jezus rozmnaża chleb, to odnosimy to do tego, co Bóg robi tu i teraz. Tak, to On ten chleb pomnaża dzisiaj dla nas, tu w tej mszy świętej, nie dwa tysiące lat temu na jakichś łąkach galilejskich. Kiedy słyszymy, jak Jezus wyjaśnia pisma uczniom z Emaus, to to nie wspominamy historyjki pięknej sprzed dwóch tysięcy lat, ale to Jezus dzisiaj prosto do naszego serca chce nam wyjaśniać swoje słowo, które tak po prostu jest dla nas ciężkie do zrozumienia. Kiedy słyszymy, jak, nie wiem, Bartymeusz woła: Jezus, lituj się nade mną, to to się dzieje tu i teraz, kiedy my na początku mszy wołamy: Panie, zmiłuj się nade mną, zmiłuj się nad nami, bo jesteśmy słabi i potrzebujemy tego uzdrowienia, którego On doświadczył wtedy.
Słowo Boże wypełnia się tu i teraz w każdej mszy świętej. A co to Słowo mówi teraz? Jezus mówi do każdego z nas. Duch Pański mnie namaścił, abym ubogim niósł dobrą nowinę, abym więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi. To to słowo pragnie się dzisiaj wypełniać tu i teraz, w twoim sercu, w twoim życiu. Ale to ode mnie i od ciebie zależy, czy my mu na to pozwolimy. Sakrament jest skuteczny, ale on zawsze potrzebuje współpracy z człowiekiem. I zobaczcie, ta Ewangelia pokazuje nam, że w słuchaniu słowa można obrać dwie postawy. Kiedy Jezus skończył czytać ten fragment Księgi proroka Izajasza, czytamy, że oczy wszystkich w synagodze były w niego utkwione. Oni się na niego patrzyli. Oni go uważnie obserwowali. Każdy jego ruch, każdy gest. A Jezus chwilę później mówi: dziś spełniły się te słowa Pisma, które słyszeliście. Dosłownie pada tam zdanie: dziś wypełniło się to Pismo w waszych uszach. Dziś wypełniło się to Pismo, które słyszeliście w waszych uszach. Zobaczcie, jakie to jest niezwykłe, że aby słowo wypełniło się w moim życiu, ja nie mogę być tylko obserwatorem. Nie mogę być człowiekiem, który przyjdzie i popatrzy. Coś tam słucha, ale nie słyszy. I zobaczcie, ilu mamy takich ludzi na mszach świętych, niedzielnych. Ilu jest takich obserwatorów, którzy przychodzą i oglądają. Patrzą, jak jest przygotowany Kościół, patrzą po ludziach. Skupiają się na rzeczach kompletnie nieistotnych i nam czasami tak łatwo się rozproszyć. A Jezus mówi, że jeśli to słowo ma być skuteczne, to ono wypełni się tylko w naszych uszach, czyli kiedy my pozwolimy, aby przez to ucho słowo trafiło głęboko do naszego serca. Kiedy my je z wiarą przyjmujemy. I Jego słowo dzisiaj w taki sposób się wypełnia. Może dzisiaj czujesz się ubogi. Może dzisiaj brakuje ci siły, pokoju serca, miłości. Bóg dzisiaj podczas tej liturgii chce głosić tobie dobrą nowinę. Chce cię ubogacić swoją miłością. Chce cię napełnić swoim pokojem, bo jesteś dla Niego ważny, bo Mu na tobie zależy. Może czujesz się dzisiaj zniewolony, może te wakacje bardziej cię zniewoliły niż uczyniły wolnym. Przez grzech, przez lęk, przez swoją historię życia. Tutaj dzisiaj Jezus nad twoim życiem, może nad konkretną przestrzenią tego życia ogłasza wolność. Może nosisz sobie dzisiaj rany, jakieś ukryte cierpienia, poczucie odrzucenia, niezrozumienia. On dzisiaj w czasie tej mszy świętej przychodzi, aby cię uleczyć. On pragnie dzisiaj odesłać cię z tej świątyni wolnym. Dlatego przyjmij to słowo z wiarą, nie z wątpliwościami, ale z dziecięcą ufnością, że Bóg ma moc zmienić twoje życie i zrobi to, bo Jego słowo jest żywe i skuteczne, jeśli tylko Mu na to pozwolisz. Amen.